Siemaneczko, z tej strony scyxon i nagrywamy kolejny odcinek z World of Tanks. I widzę kolejny odcinek, kolejna bitwa, klasycznie PZ-em. I no. Typowa formułka każdego odcinka na początek. Widzowie, miał być Battlefield, tak, ale nie będzie z powodu takiego, że jak go nagrywam, no to mnie strasznie laguje, wam też laguje. No to po prostu nic by się nie dało zrobić. Bo jak laguje, no to wy też nie chcecie oglądać, mi laguje, to mi się nie chce grać. No i później też się ciężej gra, jak laguje, więc Battlefielda nie będzie. Na razie lecimy tak jak było. No i wyżej na czasie będę po prostu myślał, czy coś nowego będę wprowadzał. A jak będę wprowadzał, to na pewno się o tym dowiecie. Dobra, gdzie jadą sojusznicy? Tu. No to jedziemy tam. Pojedziemy w tą stronę mniej więcej. <clears throat> No. I oby nie wywaliło mi nagrywania, bo jest burza. A jak jest burza, no to wiadomo. Może wywalić. No i mały problem. O, coś chyba próbuje sojusznik Tak to jest, jak się skacze. No, go nie przewrócimy. Czemu go się nie da przewrócić? Jakby go oprzeć o ten statek? No jaki niemiły. Tylko jak jest ich tutaj trzech, no to my nic wiadomo nie O, stoi. O, dobra. Jedziemy już walczyć. Sojusznik uratowany. No niech się cieszy. Ja nie wiem, czy go nie obrócił bot po prostu, bo chyba samemu jak się przewróci, to tam bot, automat. Nie jestem pewien, czy tam się automatycznie to nie obraca. No powinna być lina jak w War Thunder.
Oczywiście ja nie chcę nic mówić, że War Thunder jest lepszy, bo obie te gry mają coś takiego, że są lepsze od siebie. Na przykład w War Thunder jest to, że jest lepsza grafika. No i można latać samolotami jednocześnie nie wychodząc z gry. To też jest plus. Oj. Oj, jeszcze do mnie strzela ktoś. To już mnie nie widzi, no i dobrze. Tutaj nie ma. O nie. Ja tu tak przejadę. Może uda mi się jakoś uciec. O nie. Nie trafiłem jeszcze. Ładuj, ładuj. Aha. No ale przynajmniej tamtego zabili, ale to mnie... Skąd? Stamtąd. Jak dla mnie nie jest Nie wiem, czy go wykryliśmy. Nie wykryto. Jak stamtąd, a przecież to w drzewo trafiło. Ten pocisk. Czemu się drzewo nie przewróciło? No widzowie, nie wyszło. Nie wiem, czy to wygramy jeszcze. O, tutaj chyba World of Tanks było grane. <laughs> No bo statki, widzowie. A czy jest taka mapa w World of Warship? Nie jestem pewien. Ale statki normalnie typu World of Warship. Tak szczerze, to oni statkami dużo nie musieli działać. No po prostu sobie skopiowali z World of Warship i było gotowe. Tylko musieli je jakby zaśnieżyć. Dużo roboty z tym nie ma. Chyba, no, znaczy na pewno coś tam jest. Dobra. Czym to mogę pojechać? A grillem pojadę, niech. Niech teraz działo pojedzie. Dawno nie jechałem działem, a działa są fajne. Na tamtą mapę, gdzie teraz grałem, to działo by było dobre. Najgorsze są miasta chyba na działa. Dla dział. Bo za budynkami się gracze ukrywają. <clears throat> No.
Granica Imperium. Mapa taka średnia dosyć. No bo są te góry, widzowie, tylko gdzie ja tu bym mógł stanąć? Najchętniej bym stanął w tym miejscu, ale tam chyba nie wjadę. <clears throat> Może po prostu w tym miejscu, gdzie jestem. Przewrócę sobie to drzewo. No i co ja widzę? Bo to trzeba... Tutaj jestem w stanie, w to miejsce jestem. Tutaj nie, ale no to wiadomo. Tutaj... No ogólnie dystansu nie mam zbytnio za dużego. Choć widzę, że mój sojusznik nie wybrał lepszego miejsca. Jakby tutaj mogę, jakoś dam radę wjechać na to? To w sumie jest ten mur. Ale nie wiem, czy ja dam radę przez ten mur się <clears throat> przestrzelić. Tutaj. Nie, tutaj nie wjadę, ale tutaj mogę zostać. Ile wyjechało tych czołgów ciężkich. Tam pancerników. No i mi poznikali wszyscy. No czemu oni mi znikają? To jest nie fair. Znaczy no, fair, nie fair. O. Nie mam jak go strzelić, bo ja tam nie mogę dać. Tutaj. No nie. Ruszył się. Jeszcze w mur to uderzyło? Naprawdę. Ale on wie, jak tutaj ugrać to. No bo ja go nie wiem jak strzelić, bym musiał jakoś stać od strony innej. O. Jednak nie, o.
No, to trochę beznadziejne miejsce wybrałem. No, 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 no. No nie. No, atakuję też go. Ale nie mam widzę co zrobić. Bo tu jest ta góra. By się jeszcze trochę wycofać. I teraz może coś spróbować. Nie no, tu zaś jest ten mur, już mnie ten mur denerwuje. Jakby wyjechać na piątkę. No ja tak zrobię. Bo tam będę miał najwięcej miejsca do wszystkiego. Bo mi ten mur bardzo przeszkadza. No my jeszcze przegrywamy. A tutaj przeciwnicy mają lepsze miejsce. Spawnu. Dobra, on już się sam powinien zaraz obrócić. Dobra, i tu już mogę go szczelić. A tego raczej nie. Ajajaj. Nie, tego nie mogę, ale tego już mogę. Czemu oni nie uszczelą tego? O, no i super. Bo widzowie, taki wróg, co ma mało HP, to on zawsze dużo zrobi. Bo co z tego, że on jest na strzała, jak oni tak go nie zabiją. Dobra, nie ma, nie widzę, żeby ktoś tutaj do nas podjeżdżał. Trafiło, krytyczne. Gąsienicę dostał, ale się naprawił szybko. Więc jeszcze jedno krytyczne i już nie może się naprawić. Przez ileś sekund. No teraz to go już nie widzę. O nie. Straciliśmy kolejnego sojusznika.
Oho. Odkrył działo. Ale jak to... A tak? No nie wyjedzie teraz. A czy nie przejedzie tutaj, no bo go cyknie. Tak jakby. Tak cyk i on nie żyje. Podjeżdża tu. O nie. Nie mogę strzelić. Dobra, już mogę. Dostał krytyczne. Ja muszę uciekać. Jedź. Tam są wszyscy. Lekki, tak. Znaczy dwa. Pancernik działo. Jest jedno tam. To ja jadę w stronę bazy wroga. Jak przejmą bazę, to jeszcze mam szansę przetrwać. Choć nie wiem, czy oni mnie nie okrążą. Ciekawe, gdzie go trafiłem. Musiałem w jakieś słabe miejsce go trafić, ale krytyczno to amunicję mogłem mu trafić. Albo w radio. No coś, co mu nie przeszkodziło w jeździe. To jest dużo takich miejsc. No właśnie, już są w naszej bazie, czyli już bym raczej nie żył. Dobra, mogę się szybko obrócić, choć nie wiem, czy mi ten mur nie przeszkodzi. Dobra, może jak kogoś trafię, nie wiem. Dobra, wygraliśmy. Ja raczej już przetrwałem. Dobra, opanowana na szczęście. Czyli ucieczka była dobra. Czyli widzowie, on chyba nie mógł, nie, znaczy nie miał tego kamuflaża. Jak ja dałem radę z kamuflażem. Ty, a to dzięki wam tak naprawdę tylko mam ten kamuflaż. A, przydał się. Dobra, gdzie go trafiłem? Krytyczne. Nie jest napisane. A nie, gąsienica, gąsienica, ale to tylko mu jakby nie zniszczyłem, tylko trafiłem. No dobra widzowie, to było tyle z tego odcinka, to zostawiajcie suba, łapkę i dzwoneczek, to pozdro!